Że w Wiśle nie ma ludzi, którzy znają się na piłce w centralnym zarządzaniu. No Królewski i Jażdżyński nie prowadzili wcześniej klubów.
Mhm.
Kuba Błaszczykowski dobrze dośrodkowywał, ale niekoniecznie.
Szybko biegał.
A Dawid Błaszczykowski jest jego bratem.
A jego Dawid Błaszczykowski jest jego bratem. No bo na przykład ja nie wiem, czy kompetencje Dawida Błaszczykowskiego są bardzo wysokie. Znaczy wiem, że jest jego bratem.
Nie, słuchaj, nie możesz powiedzieć o jakichś kompetencjach wysokich kogokolwiek, kto się spierdzielił z tej ligi.
No tak, bo spaść z ekstraklasy to już naprawdę jest.
I nie był... Nie no, z tej ligi. Powiększono ją specjalnie, żeby nie spać, kuźwa.
No.
I oni się spierdzielili z niej. To nie było 16 drużyn, to było 18. Pierwszy sezon, 18 zespołów.
Nie no, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli Stal Mielec zostaje w Ekstraklasie, jeżeli Warta Poznań zostaje w Ekstraklasie, to przy całym szacunku dla tych klubów, no jeżeli porównamy nawet teraz ich możliwości względem Wisły Kraków, no to Wisła
To było drużyn 8, to było z 8-9 drużyn, 8-9 drużyn, które na wiosnę grały totalny
wszystko spieprzyła, jeżeli chodzi o swój potencjał.
I jak wzięli ludzie, którzy się znają na piłce.
piach, no. Ej, bo nie zapominajmy, że Legia Warszawa to grała jeszcze gorsze gówno od Wisły Kraków czasami, no. No nie mówmy, że przecież tutaj 8-9 drużyn grało na wiosnę. Lubin gówno, Śląsk gówno, co się mówi, utrzymało, Legia gówno, dobra, Warta dobrze, Mielec gówno, co tam jeszcze?
Jagiellonia.
No Radomiak.
Jagiellonia srakę, no przecież to i 3 do spadku, no przecież to jakiś żart, to my mówimy i oni se spadają, 18 drużyn, co zrobić, 24 i te spadniecie? Naściągali jakichś, nie wiem, zawodników, a to powiem tak, zasłużenie i dobrze. Niech teraz wsadzą ich w autokar, którym przywieźli, wywiozą za granicę, tylko tam południową, nie na wschodnią, bo tam jest ciężko. I niech zostawią i niech sobie zrobią teraz tą Polaków, wystawią jakichś tych, a nie tam Sawiczów, Srawiczów, Poleżanowiczów i tak dalej, i tak dalej. Do dupy się nadają. Spadli z ligi, czyli się nie nadają. Umówmy się. Wyjazd.